Słucham Elblążan, dbam o nasze miasto. Wiem, co jest najważniejsze dla mieszkańców. W przyszłym roku wykąpiemy się w nowym basenie. Ściągnę do miasta kolejnych inwestorów. Dopilnowałem remontów dróg, teraz połączę Zatorze z resztą miasta.
Popieram Jerzego Wilka jako kandydata Prawa i Sprawiedliwości na stanowisko prezydenta Elbląga.
Jerzy Wilk, kandydat na prezydenta Elbląga.
Elblążanie oczekiwali od wielu lat na budowę nowego basenu. Obiecałem, że wybuduję nową pływalnię. W czerwcu nowy kompleks basenów zostanie oddany do użytku. Dotrzymuję obietnic.
Te wspaniałe miejsce sportu i rekreacji buduje elbląska firma. Tu będą miejsca pracy dla Elblążan.
Inwestycja kosztuje dwadzieścia sześć milionów złotych. Większość pokryje Unia Europejska, a w kolejnych latach powstanie tu basen odkryty.
Prawo i Sprawiedliwość, lista numer trzy.